Metoda Butejki to sztuka delikatnego oddychania. W tej metodzie uczymy się oddychać funkcjonalnie, czyli prawidłowo, zarówno w czasie spoczynku, jak i w czasie ruchu, jak i w czasie snu. Metoda Butejki polega na tym, że przywracamy prawidłowe wzorce oddychania. Co to znaczy? Wiele osób wierzy, że dobrze jest oddychać głęboko, że w ten sposób bardziej dotlenimy swoje ciało i będziemy lepiej się czuć. Prawda fizjologiczna jest jednak inna. Im więcej oddychamy, tym ostatecznie mniej tlenu dociera do naszych komórek, do tkanek. Wchodzimy w paradoksalny stan niedotlenienia. I tutaj właśnie w metodzie Butejki proponujemy oddychanie przez nos, oddychanie delikatne, oddychanie przeponowe i oddychanie powolne, po to, żeby zwiększyć dostawy tlenu, zwiększyć transport tlenu, aktywować nerw błędny, bardziej angażować przeponę, by aktywować też układ przywspółczulny. Dzięki temu lepiej śpimy, mamy większą koncentrację, mniejszy napęd oddechowy, czyli możemy oddychać mniej na daną aktywność, co generalnie pokazuje nam, że oddech jest bardziej wydajny. Chronimy nasze drogi oddechowe, oddychając przez nos i oddychamy spokojniej. Ten oddech stoi bardziej po naszej stronie. Metoda Butejki jest udokumentowana wieloma badaniami, zwłaszcza w obszarze skuteczności w astmie. Osoby, które praktykują metodę Butejki, czują się lepiej, mają większą odporność, lepiej śpią, redukują swoje, swoje chrapanie, zmniejszają ilość bezdechów sennych i przede wszystkim uczą się, że ich oddech może być ich wsparciem na co dzień. Uczymy się stosować oddychanie przez nos w różnych konfiguracjach po to, żeby stał się to domyślny wzorzec oddychania. W dzisiejszych czasach mówi się, że nawet pięćdziesiąt procent dzieci oddycha nawykowo przez usta. To epidemia i między innymi w tym obszarze metoda Butejki może bardzo pomóc. Więc podsumowując, oddychając mniej i delikatniej, bardziej dotleniamy ciało, zwiększamy transport tlenu, aktywujemy nerw błędny, aktywujemy układ przywspółczulny, zwiększamy poziom koncentracji, aktywujemy bardziej nasz domyślny, spokojny i taki naprawdę optymalny oddech i ta metoda jest stosowana tak naprawdę u wszystkich i u wszystkich się sprawdzi, ale szczególnie będzie ona bardzo, bardzo wspierająca dla osób z astmą, dla osób, które mają problemy z układem oddechowym, dla dzieci, które nawykowo oddychają przez usta, dla osób, które chcą zmniejszyć ilość chrapania i pomóc sobie w przypadku bezdechów sennych, także w przypadku sportowców, którzy chcą po prostu poprawić swoją wydolność i osób, które po prostu chcą mieć większy komfort oddechowy. Tworzymy także kursy instruktorskie, by uczyć innych, jak tą metodę przekazywać dalej. Dlaczego oddech jest taki ważny, jak reedukować w obszarze oddechu, bo mamy tak wiele mitów oddechowych, w które ludzie wierzą i które powtarzają. I kursy instruktorskie uczą przyszłych instruktorów metody Butejki, jak rozpoznawać nieprawidłowe wzorce oddechowe, jak je zmieniać i jak uczyć innych, że dobry oddech to oddech delikatny, a nie duży, szybki i przez usta.
Mam nadzieję tutaj zdobyć więcej kompetencji, takiej wiedzy, żebym nie tylko zarażał swoim entuzjazmem, ale też żebym potrafił mieć taką korową, mocniejszą wiedzę, którą też chciałbym w przyszłości rozwijać i bardzo jestem zadowolony z tego kursu, raz z poznania osób, które tutaj uczestniczą. Jest to bardzo różnorodne środowisko, ale myślące podobnie, co jest odczuwalne zdecydowanie. Jak również Ania, która to prowadzi, widać, że dziewczyna żyje tym i słucha się z przyjemnością. Ja jestem dość krytyczny i, i odczuwam łatwo jakąś taki, taki, taki blicht, taką nie, nieprawdziwość. Tutaj wszystko jest wspaniale i myślę, że po tym kursie będę jeszcze bardziej przekonany o słuszności tego wyboru i o zgłębianiu oddechu i skutecznym zarażaniu świata tą wiedzą.
Mam na imię Ola, jestem H R-owcem i psychologiem. Dlaczego w ogóle jestem na tych warsztatach instruktorskich? Bo ta metoda jest dla mnie metodą wielopoziomową. Wspiera mnie w tematach dotyczących zdrowia, w tematach dotyczących psychiki i fizyczności. Ale to, co dla mnie jest najważniejsze w tej metodzie, to to, że wspiera w tematach lękowych i w tematach związanych z redukcją stresu. I za to cenię ją najbardziej.
W swojej pracy ten kurs chciałabym przede wszystkim wykorzystać w pracy z klientami. Prowadzę swoich klientów w trójkącie mocy, czyli szukam takiej homeostazy, balansu pomiędzy ciałem, umysłem i duszą. I mam poczucie, że ten oddech no jest taką fundamentalną częścią no też naszego ciała, no bo pochodzi z ciała i dzięki oddechowi żyjemy w ogóle. Wiele osób uważa, że y, potrafi oddychać, to trochę jak z chodzeniem. Ale potem okazuje się, że osoby, które chodzą, mają dużo dolegliwości fizycznych i trafiają do fizjoterapeutów. Podobnie z oddechem. W mojej pracy na pewno skupię się na osobach, które mają nasilone ataki paniki, ataki lękowe, które mają hiperwentylację, które nie potrafią zakotwiczyć się tu i teraz i spróbować pomóc tym ludziom tak, aby odnaleźli spokój wewnętrzny i na tej ścieżce rozwoju, żeby być najlepszą wersją siebie, mieli jak najlepsze szanse.
Na szkolenie Butejki właśnie skierowało mnie moje zainteresowanie oddechem i wprowadzenie tych metod do dużych korporacji, małych firm, żeby trochę zmiękczyć ich sposób postrzegania e, siebie, sposób postrzegania ich pracy, no i trochę zelżyć im ze stresu i z napięcia. Uważam, że ten kurs, a byłam na paru innych kursach, jest wyjątkowy, ponieważ przekazuje bardzo dużo wiedzy merytorycznej, ale atmosfera jest też fantastyczna i prowadząca Ania jest absolutnym topem. Ilość spokoju, którą w sobie ma i to, w jak otwarty sposób podchodzi nie tylko do udowodnionej naukowo metody Butejki, ale do różnych metod oddechowych, które można spotkać na co dzień w internecie czy w przestrzeni publicznej, jest niesamowity. Także wszystkim absolutnie polecam wzięcie udziału w tym kursie i spotkanie z, z Anią, bo jest to doświadczenie wyjątkowe.
Powinniśmy tak często oddychać przez usta, jak często jemy przez nos. To zdanie spowodowało, że zaczęłam mocno przyglądać się temu, jak oddycham. I ten oddech okazało się, że w większości przypadków, w większości dnia jest przez usta. Gdy zaczęłam to zmieniać, moja wydolność bardzo się zmieniła. Zaczęłam również tejpować, zaklejać usta na noc, dzięki czemu na wszelkie wyjazdy integracyjne nie muszę już kupować zatyczek dla wszystkich, którzy ze mną śpią, ponieważ bardzo mocno chrapałam. W tej chwili ten problem został zniwelowany do zera, a co ważniejsze, budzę się przed budzikiem, ponieważ moja regeneracja przy zamkniętych ustach następuje bardzo szybko, a moja higienistka stomatologiczna jest zachwycona tym, w jakim stanie jest, są moje dziąsła i zęby, ponieważ zatejpowanie i spanie z zamkniętymi ustami znacznie poprawiło moje zdrowie jamy ustnej.
Przyjechałam tutaj na kurs z Berlina, przyjechałam z takich czysto osobistych, ale też zawodowych powodów. Nie znałam wcześniej za bardzo tej metody, natomiast bardzo zainteresowało mnie to, jakie stwarza możliwości dla, dla mojego zdrowia, zdrowia mojej rodziny i dla zdrowia moich klientów.
I dzisiaj w czwartym dniu sz-, tego kursu, tego szkolenia, bardzo zresztą intensywnego, mogę powiedzieć, że ja jestem nim po prostu zachwycona. Zachwycona jestem ilością wiedzy, merytoryki, ćwiczeń. E, Zachwycona jestem też osobą Ani Ryczek, która fantastycznie prowadzi e, to całe szkolenie. E, Poziom i ogrom wiedzy jest tak wspaniały, że tak naprawdę praktycznie zaraz po kursie, kiedy tylko będę już certyfikowanym instruktorem metody Butejki, mogę śmiało ruszać w świat, dzielić się tą metodą i po prostu sprawić, wspierać inne osoby w tym, żeby one również czuły się dobrze i mogły żyć pełnią życia.
Mam na imię Marta, jestem psychologiem z zawodu i instruktorem jogi. I jestem tutaj na kursie instruktorskim metody Butejki, bo lubię metody sprawdzone naukowo, których skuteczność została udowodniona naukowo. I moje oczekiwania się spełniły. Prowadząca jest bardzo osadzona w swojej wiedzy, kompetencjach. Mam takie poczucie, że czerpę, czerpię wiedzę z dobrego źródła. No i przede wszystkim będę miała narzędzie, które będzie dodatkową rzeczą do pracy z oddechem z ludźmi, bo pracuję z ludźmi. I mam takie głębokie przekonanie, że wielu osobom ta prosta rzecz, czyli kontakt z własnym oddechem, bardzo ułatwia pracę nad sobą, nad swoim rozwojem, świadomością siebie. No i jestem bardzo szczęśliwa, że tu jestem. <laughs>